Cześć, witajcie. Dziś chciałabym Wam pokazać kilka rzeczy dla moich piesków, um, schleich oraz nie schleich, jak tak mogę powiedzieć. A więc zaczynajmy. E, Pierwszą ze spraw... E, Pierwsza ze spraw jest e, szczoteczka. E, Mam dwa rodzaje, dwie rodzaje szczotek. To jest taka bardziej, można powiedzieć, dla koni, e, ale można powiedzieć, że też dla psów. Drugą z rzeczy jest y, taka oto szczotka, taka jakby do włosów. No, nie jest ona jakaś mega trudna do zrobienia, więc postanowiłam ją zrobić. Drugą ze spraw jest taka jakby szmatka. Można ją zrobić też inaczej, ale wolałam zrobić ją tak, z chusteczki yy, i innych takich rzeczy. Kolejną ze spraw jest yy, właśnie taki, można powiedzieć, szampon, czy jakoś tak, dla psów. Postanowiłam go zrobić, ponieważ jest bardzo prosty. Mega prosty. Drugą, y, tak, drugą ze spraw. Przepraszam Was bardzo, jeżeli ja tak powiedziałam kilka razy. Kolejną ze spraw jest y, tak, y, jest po prostu karma dla psów. Y, taka prosta. Nie wiem, jak ja ją zrobiłam. No, tu mam jakieś dziwne miski, ale mam zamiar zrobić jakieś tam nowe czy lepsze. To mogę zrobić. W ogóle powiedzieć. E, oraz mam różne takie ubranka dla psów, które pokażę Wam kiedy indziej. E, wiem, że odcinek był mega krótki, ale no po prostu nie mam czasu za bardzo nagrywać, a nie miałam pomysłu, co pokazać w tym filmie. E, a więc tak, chciałabym powiedzieć, że seria e, Piękno na ulicy, czy jak tak? Piękno na ulicy. Bardzo Was przepraszam, ale naprawdę nie pamiętam, jak ja, ja to nazwałam. Chyba Piękno na ulicy. Bardzo Was za to przepraszam, że taką małą pomyłkę zrobiłam chyba. Nie wiem. Dobra, nieważne. Yy, pojawi się niedługo, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, może nawet dzisiaj, ale raczej nie, ponieważ aparat mi się rozładował. Yy, no tak. Yy, a więc yy, bardzo Was przepraszam też za jakość, która jest teraz nagrywana. Ale no nagrywam laptopem, a jak wiecie, laptopami się okropnie słabo nagrywa. Więc myślę, że mnie zrozumiecie. I powiedzcie też, co chcielibyście widzieć na moim kanale, ponieważ naprawdę ja nie mam pomysłu, co nagrywać. Dlatego filmików jest bardzo mało. Co prawda kanał został chyba założony wczoraj bodajże, czy przed, przepraszam, przedwczoraj. Więc naprawdę filmików też nie spodziewałam się, że tak szybko będzie bardzo dużo. Tak samo subskrypcji, których <clears throat> na razie chyba jeszcze nawet nie ma. Ale tak, nie, nie spodziewałam się, że tak szybko będą subskrypcje. A więc kochani, do zobaczenia. Powiedzcie bardzo, co chcecie widzieć na moim kanale. I do zobaczenia. Pa, pa!